Dacia Bigster, samochód wizualnie bardzo podobny do Dustera trzeciej generacji. Jest to pięciomiejscowy SUV, w którym do wyboru mamy silnik 1.2 TCS 130 z napędem 4x4, silnik hybrydowy o mocy 155 koni mechanicznych i pojemności 1,8 litra, jednostkę TCS 140 miękką hybrydę oraz EcoG 140 układ dwupaliwowy benzyna plus LPG, zapewniający ponad 1400 km zasięgu. Wymiary nowego Bigstera 457 cm długości, 181 cm szerokości i 171 cm wysokości, a rozstaw wynosi 270 cm. Względem Dustera opisywany model jest zatem o 23 cm dłuższy i o 5 cm wyższy. Z kolei odległość między osiami zwiększyła się o 4 cm. Z przodu duży napompowany grill z brązowymi elementami w zależności od wersji wyposażenia. Czujniki parkowania, światła przeciwmgłowe, reflektory LEDowe w kształcie litery Y. Choć jego proporcje nie są większe niż Dustera, nie jest to gigant, ale wystarczająco duży, by zapewnić przestronność dla rodzin i komfortową jazdę w różnych warunkach. Wysoki prześwit podkreśla terenowy potencjał, co może zadowolić tych, którzy planują wykorzystać Bigstera również poza miastem. Bigster standardowo jest dostarczony z 17 lub 18-calowymi felgami aluminiowymi, a 19-calowe felgi o graficznym wzornictwie są dostępne jako opcja w najwyższej wersji wyposażenia Journey. W wyższych wersjach wyposażenia klienci mogą zamówić również czarny dach, tworząc dwukolorowe wykończenie, które podkreśla linie konstrukcyjne pojazdu, po raz pierwszy w Dacii. Bigster może mieć panoramiczny dach o długości 120 cm, który daje się uchylać i odsuwać na 35 cm. Patrząc od boku auta widzimy również wystające plastikowe nadkola, które zapobiegają szybszej korozji samochodu. Z tyłu światła LED, które znacie już z Dacia Duster, rekinek w kolorze czarnym, spoiler z przetłoczeniami, kamera cofania, czujniki parkowania w zderzaku, który to również wydaje się wizualnie taki napompowany. Bagażnik liczy teraz 667 litrów pojemności, czyli o 150 litrów więcej niż w Dusterze trzeciej generacji. Znajdziemy składaną roletę, dwupoziomową podłogę bagażnika, wejście 12 V, a sama klapa bagażnika jest unoszona elektrycznie. Tylna kanapa jest składana w proporcjach 40-20-40. Na środku podłokietnik, tylko jak widzicie ten podłokietnik z uchwytami na napoje jest jako 20% naszej kanapy. Można powiedzieć, że wychodzi cały. W skrajnych fotelach mocowania na fotelik dziecięcy Isofix, w oparciu fotela kierowcy i pasażera gazetowniki, pasażerowie z tyłu mają do dyspozycji regulowane nawiewy i wejścia USB. Niestety klimatyzacja jest tylko dwustrefowa. A teraz zapraszam Was na fotel kierowcy, który jest regulowany elektrycznie, kierownica wielofunkcyjna, regulowana w dwóch płaszczyznach, z lewej strony ustawienia tempomatu, natomiast z prawej odbieranie połączeń. Nawiewy w kształcie świateł dziennych, z lewej strony przycisk do asystentów jazdy, eko, regulowanie wysokości świateł oraz e-save.
Poniżej hamulec ręczny i przed kierowcą kolorowe cyfrowe zegary o wielkości 10 cali, w zależności od wyposażenia. Na środku znajdziemy dotykowy ekran z Android Auto i Apple CarPlay o wielkości 10,1 cala. Poniżej przyciski do ustawienia klimatyzacji, indukcyjne ładowanie telefonu, taki jakby języczek do zmiany kierunków jazdy, a obok niego dwa cup holdery. W zależności od wyposażenia Bigster jest dostarczony z trzema rodzajami konsoli środkowej z przodu, niską, średnią lub po raz pierwszy w Dacii wysoką konsolą z podłokietnikiem z chłodziarką o pojemności 8,6 litra, która będzie schładzać napoje nawet podczas najdłuższej podróży. Szczególny nacisk położono na tapicerkę siedzeń. W zależności od poziomu wyposażenia nacisk położono na prostotę i atrakcyjność w Essentialu i Expression, trwałość i łatwość czyszczenia, Extreme oraz zwiększony komfort w Journey. Ceny nie są jeszcze znane, ale mamy je poznać w najbliższych tygodniach. Nieoficjalnie mówi się o kwocie na poziomie 100 tysięcy złotych za bazowy wariant, natomiast za najtańszą hybrydę około 130 tysięcy złotych. Flagowa wersja będzie więc dość droga, ale z drugiej strony mówimy tutaj o naprawdę dużym i ciekawym dość samochodzie, które z instalacją LPG może podbić rynek. Te ceny są najbardziej prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że oferta Dustera zaczyna się od 79 900 zł, a opisywane auto jest większe i ma mocniejsze silniki. Natomiast tak prezentują się poszczególne wersje wyposażenia. W Essentialu w standardzie m.in. 17-calowe felgi aluminiowe, manualna klimatyzacja, kamera cofania, stałe relingi dachowe, elektryczne regulowane przednie szyby i tylne, 7-calowy zespół zegarów oraz system multimedialny z 10,1-calowym ekranem centralnym. Expression wyposażenie wersji Essential oraz dodatkowo m.in. automatyczna klimatyzacja dwustrefowa, automatyczny hamulec postojowy, czujnik deszczu, modułowa tylna kanapa składana w układzie 40-20-40 z funkcją podłokietnika oraz automatyczne składane lusterka boczne. Extreme wyposażenie wersji Expression oraz dodatkowo m.in. 18-calowe felgi aluminiowe, układ kontroli prędkości przy jeździe w dół, bezkluczykowy dostęp do auta, panoramiczny otwierany dach, modułowe relingi dachowe, zewnętrzne i wewnętrzne elementy ozdobne w kolorze brązowo-miedzianym, łatwa do czyszczenia tapicerka z tkaniny MicroCloud, gumowa mata podłogi bagażnika, cyfrowy zespół zegarów z 10-calowym wyświetlaczem, system Media Navi Live z 10,1-calowym ekranem dotykowym z Android Auto, Apple CarPlay, oczywiście nawigacja z dostępem do internetu oraz system audio 3D z 6 głośnikami. Journey, czyli wyposażenie wersji Expression oraz dodatkowo m.in. 18-calowe felgi aluminiowe, aktywny regulator prędkości, dostęp bezkluczykowy do auta, automatyczna pokrywa bagażnika, elektrycznie regulowany fotel kierowcy, wysoka środkowa konsola z podłokietnikiem, bezprzewodowa ładowarka do smartfonów, cyfrowy zespół zegarów z 10-calowym wyświetlaczem, system Media Navi Live z 10,1-calowym ekranem dotykowym i nawigacją z dostępem do internetu oraz audio 3D z 6 głośnikami. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw suba, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi. Do zobaczenia, cześć!